Witajcie serdecznie. Nagrałem jeden film i postanowiłem nagrać krótko jeszcze jeden film. Tutaj, jak widzicie, jest półkorpus. Na dole jest półkorpus, który będzie na zimę. Gniazdowy korpus. I to jest półkorpusik. Dlaczego? Chciałem zajrzeć i tak dalej, ponieważ będę leczył pszczoły poprzez te pszczoły, będę leczył poprzez sublimację kwasu szczawiowego, która w Niemczech została udostępniona nam od września tak naprawdę. Od wczoraj, znaczy od 13 jest dostępny lek, czyli od wczoraj praktycznie miała być wysyłka. Ja go dostałem już wczoraj, leżał w punkcie, ponieważ nie było mnie w domu, byłem w pracy i dzisiaj odebrałem kwas szczawiowy. My nie możemy w Niemczech leczyć według przepisów żadnym innym kwasem jak lekiem, który jest zarejestrowany jako do zwierząt. Muszę posiadać paragon i prowadzić listę leczeń. Czyli listę, kiedy leczyłem, czym leczyłem, ile na rodzinę i na te ilości muszę mieć pokrycie w paragonach i muszę to trzymać do 5 lat. Więc tak to wygląda w Niemczech, ale bardzo się cieszę, bo sublimator już miałem wcześniej kupiony i byłem bardzo taki <laughs> no zły, nie wiem jak to, no taki, nie rozumiałem tego, dlaczego w Niemczech nie można leczyć pszczół poprzez kwasem szczawiowym, poprzez sublimację, nie rozumiałem tego, gdzie inne metody są dużo inwazyjne i bardziej szkodzą pszczołom niż sama sublimacja. Ale w tym roku się to zmieniło, bardzo się z tego cieszę. Mogę po prostu leczyć pszczoły, na pewno nakręcę z tego jakiś film. Więc w Niemczech sublimacja jest dozwolona, mamy środek, który mi wczoraj przyszedł, dzisiaj go odebrałem. Mam sublimator, mam... A więcej jakie ubrania ja stosuję, będę stosował. Bo jeszcze nie zastosowałem, ale będę stosował. Jaki sublimator, to wszystko tam jakoś pokażę przy sublimacji. Czekam na pogodę, a ten półkorpus jest po to, bo chcę zasublimować kwas. Zastanawiam się, czy jeszcze, jak to będę robił, czy podać tylko z góry, czy podać z góry i z dołu, nie? Po prostu po gramie, nie? Żeby na taką rodzinę po gramie, czy tam po prostu, nie? Około 2 gram podam, nie? Bo tu jest półtora korpusa, 2 korpusy jest powierzchniowo Więc 2 gramy można podać, więc zobaczymy, nie? Albo gram, zobaczę jeszcze jak i tak, ja to muszę sobie przemyśleć, ale pół korpusik już jest na górze, w razie bym chciał od góry podać, po prostu zasublimować kwas. Dobra, ja kończę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.